Witajcie! Za oknem jesiennie i mokro, ale my się nie przejmujemy pogodą, jesienią. Cały czas jesteśmy w Indiach, bo stwierdziłyśmy, że to bardzo fajna kuchnia, bardzo nam zasmakowało. I dzisiaj kontynuacja. I nie koniec, bo za tydzień też będzie coś z kuchni indyjskiej. Dzisiaj chlebki naan z cebulą i kminem rzymskim. No więc rozpoczynamy gotowanie od wsypania 10 gram nasion kminu rzymskiego i podprażeniu ich 3 minuty. Teraz dodajemy po kolei kolejne składniki, wszystkie razem. Najpierw mąka, 450 gram. Potem prażona cebulka. O, tu jesteś. Prażona cebulką. Dalej jogurcik typu rzymskiego.
Chyba greckiego, pani Kuchar. Jedziemy dalej.
<laughs> Mleko. Nie mleko, mamy wodę. Oliwa z oliwek. Drożdże. Cukier i sól. O, i teraz będzie się wszystko fajnie wyrabiać. O. A teraz włączymy wyrabianie na 3 minuty. I tak wyrobione ciasto, zawierające w sobie kmin rzymski oraz jogurt grecki, wkładamy do miski skropionej oliwą i zostawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Wyciągamy teraz wyrośnięte ciasto i podzielimy na 6 równych części i rozwałkujemy. Rozwałkowujemy teraz na placuszki. Tu się patrz. No.
Tak, przyszedł kot po prostu zniecierpliwiony. Ile to wszystko, proszę Państwa, trwa?
Już, zaraz będą chlebki, Ciciek.
Tak.
Mamy je przygotowane. Teraz będziemy je musiały włożyć do nagrzanego pieca. Tak? No patrz, patrz, popatrz, jak już tak już chcesz.
No przecież on też chce tak.
No tak, za chwilę. I będziemy piec 6 do 8 minut w temperaturze 240 stopni.